Hej, witam Was. Dzisiaj chciałem dłuższy odcinek zrobić. Cytrusy w połowie wystawione już są na dwór. Szklarnia już jest przebudowana znowu na system letni. Także mam teraz dostęp do cytrusów, żeby je przejrzeć, więc dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak tam moje cytrusy przetrwały tą zimę, które bez problemu przetrwały, które tam potrzebują troszeczkę opieki. Także zacznijmy od moich dwóch dużych e, lunario. E, te akurat przetrwały tą zimę naprawdę bez żadnego problemu. Cytrynki nadal wiszą, zaczęły kwitnąć. E, nawet młode pączki ma. E, kupiona z przeceny duża lunario, e, która wyglądała naprawdę kiepsko. Jak się przyjrzycie, po prostu wszędzie puszcza młode pędy. Także myślę, że jeszcze dwa, trzy, cztery tygodnie i naprawdę będzie miała ładną, odbudowaną koronę. Także będzie naprawdę ładny kawał dużego cytrusa. Przy takim pniu ta korona powinna być naprawdę pokaźna. Mój grapefruit też w miarę dobrze sobie poradził przez tą zimę. Jeszcze korona się tak do końca nie odbudowała, bo też był kupiony z przeceny, ale już zaczyna tą koronę ładnie odbudowywać. Widać, że potrzebuje trochę nawozu, ale kupiłem go jesienią, więc nie miał jeszcze tak powiedzmy czasu ani możliwości, żeby e, ładnie wyzdrowieć, ozdrowieć, nabrać siły. Także jeszcze troszkę czasu potrzebuję. Nie było jakoś tam dużo problemów. Pojedyncze gałązki uschły przez tą zimę, e, ale miałem bardzo wilgotno i właśnie zwróciłem uwagę na to, że grapefruit e, jak ma bardzo wilgotno, tak jak u mnie w szklarni było, to zaczyna troszeczkę pleśnieć. Te gałązki niektóre takie właśnie popleśniały, trochę już przyciąłem podczas zimy, ale jak widzicie tutaj parę jeszcze jest, tak jak tutaj też ją już przyciąłem, ale jakoś tam źle nie było. Pomarańcza już też się ładnie wybudziła, pączki ma, tutaj kolejne pączki idą, owoc się tu ładnie schował, jeszcze nie jest jakiś duży, ale, ale też będzie niedługo pewnie się wybarwiał. Tutaj kumkwat e, zimę przetrwał bez żadnego problemu. E, był też sporo na dworze. Do minus dwóch stopni go trzymałem, mimo że trochę więcej wytrzyma, ale szkoda było mi tych owoców, więc go potem chowałem. E, przy kumkwacie zwróciłem uwagę, że, że akurat miał problemy przez zimę tutaj z tym grzybem.
Także teraz e, mam nadzieję, że na dworze to zniknie. Mógłbym go spryskać jakimś grzybobójczym, ale jak rozmawiałem w takiej szkółce, gdzie też się zajmują cytrusami, e, mówili, że najlepszym sposobem na razie jest wystawić na dwór. Będzie trochę deszcz padał, trochę obmyje, trochę przewieje. Także powinno to samo od siebie zniknąć. Satsuma była trzymana do minus sześciu stopni na dworze. Um, nie wygląda super, ale też nie wygląda źle. E, widać, że troszeczkę te liście tak e, nie są w najlepszym stanie, ale e, dużo nie uschło. Tutaj powiedzmy jest chyba jeden taki listek, który uschł, e, więc jakiś tam większy szkód nie widać, także do minus sześciu stopni wytrzymała. Także też nie jest jakoś, jakoś źle. Wystawiłem część cytrusów już na, na tarasik, który zrobiłem przed szklarnią. E, na razie są po prostu tak ułożone, żeby było trochę dostępu. E, zacznijmy tu od pomelo. Pomelo e, bardzo wcześnie się wybudził w szklarni. E, wystawiłem go, mimo że pomelo w sumie e, lubi ciepło, a dzisiaj w nocy było zero stopni, ale, ale już po prostu te wszystkie przyrosty mu się krzywiły, bo był wyższy niż szklarnia. Ma gdzieś koło metra dziewięćdziesięciu na chwilę obecną, ale jak widzicie, wszędzie ładnie rośnie. Um, mam go od roku, w marcu jakoś go zamówiłem, e, dwa tysiące dwudziestego, i wsadziłem go od razu do dużo, dużo większej donicy. Zdawałem sobie z tego sprawę, że przez to, że dałem takiej dużej donicy, to pierwsze puści całą swoją energię w system korzeniowy. Dlatego bardzo się nie rozrósł przez zeszły sezon i nie kwitnął, ale już widocznie ten system korzeniowy się na tyle rozrosnął, że teraz stwierdził, że da czadu z koroną. Zobaczcie, co tu się dzieje. Będzie mnóstwo pączków, z każdej strony coś. Także to pomelo będzie niedługo naprawdę miało pięknie dużo kwiatów. Będę musiał przyciąć, bo jest to taka gałązka, która go bardzo przegina. Tak, zdaję sobie sprawę, że jest to super miejsce, żeby spróbować ukorzenianie powietrzne, ale szczerze mówiąc potrzebuję trochę zrazów, więc jak go utnę, to trochę tych zrazów będzie. Chcę trochę ukorzenić i też jednej osobie u nas w kanału obiecałem, że podeślę. Także na weekend będzie cięcie, albo w poniedziałek zobaczymy. Kalamondyna e, też żadnych problemów nie miała z zimowaniem. Muszę powiedzieć, że jest to bardzo twardy e, cytrus. E, przynajmniej ta kalamondyna tutaj e, ładna, zielona, dużo liściów nie zgubiła. Jedyne, z czym miałem problem, to właśnie też troszeczkę ją grzyb męczy, ale teraz na świeżym powietrzu powinno to wszystko zniknąć. Druga kalamondyna przetrwała w miarę dobrze tą zimę, e, tylko tyle, że mam tu stare owoce, które no, muszę w końcu zerwać, wyrzucić, bo kalamondyna naprawdę bardzo długo trzyma swoje owoce. Przez to, że było tak wilgotno, e, wiele z nich, zobaczcie, zgniło. E, więc e, zanim zacznę całe obcinanie, chciałem Wam jeszcze pokazać po prostu, jak, e, jakie są skutki czasami uboczne zimowania w szklarni w niskiej temperaturze, wilgoci. Także tutaj troszeczkę pogniło. Tam na dole możecie zobaczyć też o dużej wilgotności. Coś tam zgniło, weszła pleśń, gałązka uschła, więc też na to trzeba uważać. To było z tyłu, nie miałem jak się tam dostać, więc nie miałem możliwości, żeby to skontrolować i ewentualnie obciąć. Ale to nie są aż takie, nie jest tak w złym stanie. Tutaj zobaczcie, o, też chciałem to zostawić, żeby dzisiaj Wam pokazać, jak spleśniał owoc. Także zaraz się zabieram za przycinanie tej kalamondyny. E, usunę owoce. Jak już widzicie, kolejne są i pączki też, więc momentalnie powinien, powinno obrodzić znowu e, ładne owoce. E, Bergamoto, owoc już dojrzał, więc trzeba będzie go w końcu skonsumować. Pędy też rosną. E, zimowanie bez żadnego problemu, także też mogę spokojnie polecić. Tutaj może te końcówki troszeczkę usunięte, dlatego że już dobiła do, do góry szklarni, bo była przy skosie. E, też muszę ją troszeczkę teraz nawozu dać. E, także niedługo też ładnie odżyje. E, kolejna duża lunario. Ma gdzieś też metr osiemdziesiąt. E, tutaj też parę gałązek obuschło, więc będą dzisiaj przycinane, ale ogólnie widać, że się ma dobrze. Jest dużo młodych pędów, są też pączki i kwiaty, więc będzie, będzie dobrze. Owoce ma to jakieś wyjątkowo takie małe. No zobaczymy, jak w tym roku będzie to wyglądało. Teraz witajcie w mojej szklarni. Teraz się miejsce zrobiło, więc mogę spokojnie sobie moje cytrusy obejrzeć, przejrzeć i Wam też pokazać. To jest ta Budda to jest z ostatnich odcinków, także na razie jest w kiepskim stanie, była taka kupiona w przecenie, ale już jest przesadzona, także powoli zaczyna odbijać z koroną, także będzie z nią dobrze. Stara Budda zimę przetrwała w miarę dobrze, jak na cytronę na pewno dobrze. Cytrony są bardzo marudne. Troszeczkę jej popaliły się jej liście, ale to dlatego, że cytrony są ogólnie bardziej delikatniejsze i nawet takie wiosenne słońce, jak teraz przygrzeje, to jak po zimie cytrus się jeszcze nie przyzwyczaił, to może troszkę popalić. Nie jest to jakaś tam duża szkoda, także nie ma takiego dużego problemu. Młode pędy już rosną, także wszystko jest dobrze. Trzy owoce wiszą. Na razie zostawiam E, póki, póki jeszcze ładnie wyglądają, to niech sobie wiszą. E, wiem, że można dać je do sałatek, ale ja tam nie jestem osobą, która je sałatki, także, także na razie niech sobie zostaną. E, Cytron di Firenze. E, jeszcze póki co e, dużo nie zareagował. Jest ode mnie, u mnie od niedawna, chyba dwóch tygodni. Także dopiero był przesadzony i musi troszeczkę sobie ozdrowieć. E, troszeczkę e, podróż go zmęczyła. Liście ma troszeczkę zniszczone, ale to odbuduje wszystko. E, niedługo będzie kwitnął i będą owoce. Tu moje trzy najnowsze cytrony, e, takie rarytasy. Na chwilę obecną nie będę dużo na ten temat mówił, bo w ostatnim odcinku e, je prezentowałem, więc możecie obejrzeć, zapraszam. Na pewno za jakiś czas, e, jak je przesadzę, to zrobię dłuższy odcinek, troszeczkę o nich opowiem. Więcej informacji będzie na temat tych e, trzech rarytasów, także zapraszam do subskrypcji. Na pewno nie będziecie na moim kanale się nudzić. E, Tu jest moja skierniewicka e, zaszczepiona przeze mnie. Miał być to wielogatunkowiec, ale potem stwierdziłem, że jednak sobie zrobię taką skierniewicką, która będzie miała gdzieś pewnie ponad dwa metry. Ogólnie skierniewickie nie rosną jakoś super wysokie, a że ją zaszczepiłem powiedzmy na metr dwadzieścia na cytrynie z pestki, to wydaje mi się, że naprawdę będzie duży, pokaźny owoc. Już teraz ładnie zaczyna rosnąć, e, także e, naprawdę w tym sezonie już powinno być ładne, duże drzewko. E, cytryna skierniewicka szybko rośnie, ma dobre warunki. E, pączków się pozbędę, e, może zostawię jeden. E, na razie chcę, żeby poszło wszystko e, w koronę. Limequat, limequat jeszcze też jakoś nie wyzdrowiał, kupiony z przeceny, e, kiepsko wyglądał. No, teraz mam nadzieję, że mu się poprawi i będzie miał dużo lepiej. Canaliculata, no też potrzebuję troszkę czasu, są cytrusy, które kupiłem na jesień, także dopiero teraz będą, powiedzmy, odbijały. E, ogólnie przez ostatniej jesieni kupiłem naprawdę dużo cytrusów z przeceny, e, no ale do lata będą naprawdę ładne. Tak samo jak tutaj ten e, kumkwat, to jest obowata, ma takie większe e, owoce, e, też czekam, aż zakwitnie, jak odbije troszeczkę też z przeceny, także czekamy. E, I tutaj mój e, grapefruit, e, jak go kupiłem, to naprawdę wygląda tragicznie. E, kupiłem go za dwadzieścia pięć euro, dlatego dużo nie można było wymagać, ale jak widzicie, jest naprawdę dobrze. Także korona też się szybko odbuduje. Jak kupujecie cytruny z przeceny, z przeceny, to patrzcie tylko, żeby nie usychały gałązki. Jeśli nie usychają gałązki, nawet jest łysy, to nie ma problemu. W dobrych warunkach cytrus sobie odbije i poradzi. To jest moja limonka. Limonka naprawdę tutaj rośnie bardzo szybko. Zimę przetrwała bez żadnego problemu. Także też mogę polecić. Jedynie co to, powiedzmy, ten grzyb też na niej jest. Na niektórych tylko właśnie cytrusach ten grzyb się pojawił, ale, ale myślę, że teraz jak będzie to wszystko przewiewne, to, to szybko zniknie.
Klementynka z przeceny już się budzi, także też myślę, że niedługo, niedługo będzie e, ładna korona. E, przezimowanie bez problemu. E, to jest moja limonka Rangpur. E, też teraz zacznę ją nawozić. Kupiona była jesienią, troszeczkę się rozrosła, ale jeszcze nie zdążyła, powiedzmy, uzupełnić tych wszystkich składników. E, także myślę, że teraz jak będę ją ładnie nawoził, to, to ładnie odbije. E, zimowanie bez problemu, troszkę właśnie e, wilgoć jej zaszkodziła. E, także też nie jest to jakiś tam marudny cytrus. Lipo stracił troszeczkę liści, ale myślę, że to nie jest kwestia zimowania, tylko tyle, że takie małe drzewko, zobaczcie, jak sobie poradziło z takimi owocami. E, także na pewno trochę energii e, poszło właśnie te owoce. Udało się utrzymać te trzy owoce, także jestem naprawdę zadowolony. To jest tutaj mniejszy owoc, zobaczcie na ten. Także no, respekt. Um, to jest moja pursza, limonka pursza. E, też wszystko kupione na jesień, przeceny naprawdę przez tą jesień podwoiłem swoje e, cytrusy. E, także też czekam, aż sobie e, jakoś odbije, ale jak już widzicie, e, daję sobie radę, rośnie. E, to jest e, mój cytron e, Maxima. E, jest u mnie teraz drugi rok. E, jak go kupiłem, to było powiedzmy połowa tej wielkości. E, był wtedy z jednym owocem. Ten owoc też w którymś odcinku e, kroiłem, pokazywałem, jak wygląda. E, teraz ma swoje dwa owoce. Zobaczcie. Także od niedawna się wybarwiły, niedawno się temu wybarwiły, także jeszcze troszeczkę możliwe, że podrosną. Um, zimowanie, jak to cytron, um, średnio e, dużo liści właśnie zgubił. Tutaj widzicie też jedna gałązka, tam dwie gałązki, trzy gałązki nawet uschły, tam widać nawet, że troszeczkę pleśnieje z tyłu. Także też trzeba będzie zaraz przyciąć i, i zacząć nawozić ładnie. Ale już kwitnie. To też widzicie, że potrzebuje trochę nawozu. Ogólnie um, e, cytron Maxima ma troszeczkę bardziej takie jaśniejsze, żółciejsze liście, także jak macie takie bardziej żółte, się nie musicie przejmować. No i tak to tutaj u mnie wygląda. Także zabieram się za pielęgnację cytrusów i za jakiś czas pokażę Wam efekty tego. Pozdrawiam.